Cześć wszystkim! W dzisiejszym vlogu chciałabym Wam spróbować przedstawić taki mój typowy dzień na kampie, jak wygląda tu moja praca, taki zwyczajny tygodniowy dzień, bo właśnie pod koniec tygodnia się to różni troszeczkę, bo w piątek dzieci wyjeżdżają z turnusu, więc mam troszeczkę inne obowiązki, sobota jest wolna, a w niedzielę przyjeżdża nowy turnus, więc tak różnie to wygląda, ale dzisiaj mamy środę, jak widzicie jestem na różowo, bo nasz kamp ma swoje koszulki i każdego dnia jest inny kolor. Idę teraz do pracki, do kuchni, pracuję na kuchni. Mam nadzieję, że coś uda mi się nagrać i Wam przemycić tego mojego dnia na kuchni.
Okay? Witam Was z naszej piwnicy. Jest to takie pomieszczenie, które znalazłyśmy, bo tutaj jest chłodniej i jak mamy jakieś trzydzieści minut przerwy po śniadaniu, tak jak teraz, to po prostu tutaj jest fajnie sobie poleżeć, bo nie chce nam się iść do naszego domku, bo po prostu pół tej przerwy zleci na to, żeby dojść do tego domku. Tutaj w tym pomieszczeniu też sobie ćwiczymy, jak nie biegamy, bo jest, jest chłodno i jest trochę tak oddalone od ludzi i dzieci. I zazwyczaj właśnie jak ćwiczymy, to ćwiczymy z samego rana i nie chcemy nikogo pobudzić, więc tutaj można sobie puścić na fulla jakiś trening. Przyniosłyśmy sobie materacę, tam Nadia <laughs> sobie leży. E, Nadia jest z Meksyku i właśnie pracujemy razem na kuchni, razem z naszą główną kucharką. Ogólnie mamy bardzo fajny mm, team w tym roku tutaj na kampie, bo jak byłam tu dwa lata temu, to był tylko staff z U K, e, miejscowi. Ja byłam z Polski, była jedna dziewczyna z Hiszpanii i tylko tyle. W tym roku jest trochę bardziej różnorodny staff, bo są dwie dziewczyny z, Cze- z Meksyku, jest dziewczyna z Czech, jestem ja z Polski, jest Australia, mamy Nową Zelandię, no i oprócz tego U K i miejscowi. Czy coś pominęłam? Chyba nie, ale no fajnie. Fajnie jest, jest taka większa mieszanka kulturowa i naprawdę można poznać fajnych ludzi, w, w ich inne zwyczaje i też w sumie poduczyć się innych języków, bo na przykład Nadia poducza mnie w międzyczasie w kuchni hiszpańskiego, co w sumie też jest fajne, też mi się to podoba. W zamrażarce, bo chciałam wam pokazać żywność, którą podaję się tu dzieciom. I ja wiem, że to jest ilościówka, masówka i że macie do zrobienia posiłek dla stu osób trzy razy dziennie, ale zobaczcie, mamy już gotowe gofry, które po prostu odgrzewacie. Tosty są już gotowe. Ehm, ciastka, też one są już gotowe, po prostu musicie je podgrzać. Mm, lody, no to wiadomo, o te, to to chemia w ogóle jest. Frytki, no to może nie, ale wszystko takie, wiecie. Praca tutaj na kuchni to nie jest wcale taka ciężka robota, bo w sumie najgorzej jest po prostu wyrabiać się z czasem, ale no wasze najcięższe zadanie to w sumie podgrzać gotowy już groszek albo wyłożyć dobrą ilość nuggetsów na blachę, więc nie wiem. Ja im dłużej pracuję w tej kuchni, tym mniej jem.
Tutaj jest domek, w którym śpi staff, który nie przebywa cały czas bezpośrednio z dziećmi. Opowiadałam na Instagramie, jak e, interesuje Was w ogóle program Camp America, jak to wygląda, jak możecie wyjechać i kim możecie zostać, będąc na takim programie, e, to opowiadałam o tym wszystkim na Instagramie, zapisałam to w wyróżnionych relacjach. Gdzieś tutaj Wam pokażę, także tam wszystko znajdziecie i odsyłam Was tam, żeby już się nie powtarzać. A wracając, to osoby, które właśnie nie zajmują się dwadzieścia cztery na dobę dziećmi, śpią w tym domku, a osoby, które tymi dziećmi się zajmują, czyli kancelorzy, śpią z nimi w namiotach tych, które tam gdzieś były na nagraniu, albo w takich też różnych chatkach, które tutaj są porozmieszczane po całym tym lesie. I jak wygląda mój kamp, też oprowadzałam Was po nim na Instagramie i też znajdziecie to w wyróżnionych relacjach. Ogólnie to jest syf, bo każdy tutaj przychodzi tylko spać i rzuca rzeczy jak popadnie. Głównie właśnie osoby, które pracują na kuchni, czyli my jesteśmy praktycznie cały dzień po prostu na kuchni, a tutaj tylko przychodzimy, wiecie, rzucamy rzeczy i tak dalej. I między innymi są tutaj też osoby, które pracują jako ratownicy na basenie, więc siedzą tam cały czas praktycznie, więc przychodzimy tutaj tylko odespać swoje i wracamy z powrotem do pracy. Typowy dzień pracy wygląda tak, że do pracy w kuchni musimy być na szóstą, bo o ósmej mamy śniadanie, więc trzeba sobie tutaj wszystko przygotować i posprzątać po śniadaniu. Więc tak koło dziewiątej, dziesiątej mamy pierwszą przerwę, która minimum trwa pół godziny, w sensie minimalna pół godziny. Jak się wyrobimy wcześniej ze wszystkim, no to mamy dłużej. I potem przychodzimy i szykujemy na dwunastą na lunch, potem znowu zmywanie, sprzątanie. I tutaj jak już wszystko ogarniemy, to musimy mieć minimum godzinę przerwy. Znowu jak zrobimy więcej, naszykujemy wszystko, to mamy więcej. I na siedemnastą potem jest kolacja. I tu znowu potem sprzątanie po całym dniu i już do łóżeczka. I zazwyczaj to jest po prostu kąpiel, jakiś odcinek serialu albo chwilę na TikToku i spanko, bo padam. A jeszcze właśnie wstaję sobie rano biegać, to już w ogóle jestem śnięta. Zazwyczaj właśnie w tej godzinnej przerwie to albo, no zazwyczaj to leżę, bo od rana, wiecie, bieganie, a potem cały dzień chodzenie na nogach po kuchni, to już odmawiają posłuszeństwa, więc daję im troszkę odpocząć sobie leżąc, nie wiem, coś oglądam albo po prostu łapę drzemkę.
Ja już jestem po pracy, zaraz będę brała prysznic, tylko Nadia poszła pierwsza, <laughs> więc stwierdziłam, że skorzystam z tego czasu i ze światła, żeby wam troszkę opowiedzieć, bo właśnie jak nagrywałam wam, że teraz będę miała godzinkę przerwy, po tym jak odłożyłam telefon, dostaliśmy wiadomość, że ma cały staff ma się udać właśnie do takiego jednego zbiorowego pomieszczenia, no i że jest jakaś ważna sprawa. I ogólnie kamp, na którym ja jestem, to jest Girl Scouts i jest to kamp dla dziewczynek. I tutaj wystąpił taki problem, w sensie jedna z dziewczyn z naszego staffu, nie wiem, nie miałam okazji z, nim, z nią nigdy bardziej porozmawiać. Może i identyfikuje się jako mężczyzna, nie mam pojęcia, nie miałam okazji ich bliżej poznać. W każdym bądź razie jedna z dziewczynek po powrocie z kampu w domu powiedziała, że nie wiem, czy to było, że spała w namiocie, czy że kąpała się w jednym prysznicu, nie, nie mam pojęcia, jak to było dokładnie, a w każdym bądź razie coś takiego, że no, była w jednym pomieszczeniu z mężczyzną na, na obozie dla dziewczynek i rodzice, rodzice się bardzo zdenerwowali. Był telefon oczywiście do dyrektorki kampu i mieliśmy właśnie takie spotkanie. Przyjechała dyrektorka dyrektorki. Jakby gruba, gruba sprawa, bo zostało zarządzone, żeby odnosić się do dzieci bez zaimków osobowych. I wiecie, jak ja z tymi dziećmi kontaktu za bardzo nie mam, bo jestem tylko na kuchni i tak dla tych osób, które z tymi dziećmi są codziennie, miało to jakieś duże znaczenie. W sensie nie chcę się zagłębiać w całą sytuację. W każdym bądź razie poszła gruba spina i dużo osób opuściło dzisiaj kamp. W sensie z osób z, ze staffu zrezygnowało, zerwało umowę jakby, zrezygnowało z pracy. I nie wiem, jak to się rozkręci. Ale tak, w każdym razie moja godzinna przerwa, jak miała być, takiej w ogóle nie było. I jeszcze się przedłużyło się to spotkanie w ogóle i mieliśmy mniej czasu na przygotowanie kolacji, także nic nie nagrywałam, bo lataliśmy, ganialiśmy, żeby się tylko wyrobić już tylko, wiecie, jak już było na luzie, jak już było sprzątanie, to nagrałam wam kilka ujęć, ale tak to wyglądało dzisiaj. Chciałam wam opowiedzieć jeszcze o tym, że właśnie jak dwa lata temu byłam tutaj na kampie, to na kuchni pracowałam, jakby głównym kucharzem był pan, który starszy był facet, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, ale był bardzo fajny, miał jak super, super atmosfera z nim była. I jakby tutaj na miejscu dyrektorką kampu też była całkiem inna osoba. I mi się dwa lata temu tak świetnie podobało, bo naprawdę cudowna była atmosfera. W sensie, wiecie, ta praca to nie jest coś, co, to nie jest coś, co chcę robić w przyszłości. I wybrałam się tutaj dla samego doświadczenia programu i takiego wyjazdu. Ale wtedy jak tu byłam, sobie postanowiłam, że tu wrócę jeszcze raz, żeby jeszcze raz po prostu tu być. I to było bardziej z takiego, wiecie, uporu, że tak powiedziałam, że tu wrócę, to wrócę. I teraz jest właśnie całkiem inna dyrektorka kampu. Jest y, całkiem inna główna kucharka. Atmosfera jest kompletnie inna. Szczerze oceniam trochę na gorszą. W sensie cieszę się, że tu przyjechałam, Ale wiem, że to będzie mój ostatni raz. Ale każdemu polecam doświadczyć takiego czegoś. Taki wyjazd jest naprawdę super, tym bardziej, że jakby w Europie te kampy i takie obozy nie są aż takie popularne. No i na pewno ze względu na sam fakt przyjazdu do Stanów i tego, że wiza J jeden, na której jedziecie na taki program, daje Wam też możliwość zwiedzania, chociaż teraz już mamy esty, ale no wcześniej to była fajna opcja. No a już o ćwiczeniu języka w praktyce to nie muszę chyba mówić, że na pewno to doświadczenie jest fajne i przez taki miesiąc, wiecie, życia z ludźmi, którzy mówią praktycznie tylko po angielsku. Na, na przykład ja bardzo sobie cenię to, że na tym kampie nie ma nikogo innego z Polski, bo wiem, że łapałabym się na tym, że trzymałabym się tylko z tą osobą i rozmawiała z nią tylko po polsku, bo tak po prostu jest łatwiej, nie? A jak pierwszy raz tu przyjechałam, to nie było nikogo z Polski i byłam zmuszona mówić po angielsku, dosłownie zmuszona. I no wyszło mi to no dobre i bardzo, bardzo się cieszę, że tak wyszło. Zachęcam Was do wyjazdów. Prześledźcie sobie. Są różne programy. Ja jestem na programie Camp America i tak jak mówiłam, opowiadam o nim, o nich na Instagramie. Jest bardzo fajna pogoda, bo w sensie grzało dzisiaj cały dzień, ja widzę, że idą chmurki, będzie chyba burza, jest takie, wiecie, świeże powietrze. Aż miło posiedzieć na dworzu, bo wcześniej to była masakra. Jest dopiero dwudziesta, ale kładę się spać, bo właśnie jak widzieliście, wcześniej wstaję, a teraz oglądałam sobie chyba YouTube'a i nawet nie wiem, kiedy usnęłam przy tym YouTubie, więc ewidentnie potrzebuję odespać te kilka dni. Także żegnam się z Wami, mam nadzieję, że do zobaczenia i zapraszam jeszcze raz na Instagrama, jeżeli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia!